Do konferencji zostały dwa dni. Warszawa, Złote Tarasy, dwunastego czerwca. Kto jeszcze nie kupił biletu, a chce być na miejscu? Tutaj macie link. I zapraszam wszystkich zainteresowanych grubymi dymami. A jeżeli nie możecie być na miejscu w Warszawie, no to zapraszam Was na YouTube'a. Zaobserwujcie ten kanał, bo tutaj będzie transmisja na żywo, żeby Was nic nie ominęło. Eee, tutaj dajemy followika. Eee, konferencja zaczyna się o godzinie szesnastej na
Cześć. osiemnastego czerwca rusza pierwsza edycja turnieju, która przenosi rozrywkę z gier wideo i filmów do rzeczywistości. Jest zainspirowany serialem Squid Game. dwunastego czerwca, czyli już w tą niedzielę, odbędzie się pierwsza konferencja tego wydarzenia. Także nie czekajcie i kupujcie bilety. My jesteśmy patronem medialnym tego wydarzenia, także śledźcie uważnie nasz profil i czekajcie na więcej informacji. Nie możecie przegapić tego wydarzenia, ponieważ wśród uczestników będzie między innymi Marek Kruszwil, kamerzysta Maciek Rataj, Big Jack, Amadeusz Ferrari, Maluba, Karolina Dumała i wielu, wielu innych.